Przystępujemy do głosowania. Zgodnie z artykułem sto pięćdziesiątym czwartym ustęp trzeci Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej Sejm wybiera prezesa Rady Ministrów bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Na prezesa Rady Ministrów zgłoszono kandydaturę pana Donalda Tuska. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem pana Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów, zechce teraz podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto z państwa wstrzymał się od głosu? Dziękuję. Głosowało czterystu czterdziestu dziewięciu posłów. Większość bezwzględna wynosiła dwieście dwadzieścia pięć posłów. Za było dwieście czterdzieści osiem posłów, przeciw dwieście jeden. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana Donalda Tuska na prezesa Rady Ministrów.